Cisza! Słyszycie?
Pomocy, proszę!
Ktoś jest tam za ścianą. Yuko, Mo, pomóżcie!
A teraz razem.
Udało się.
Pomocy, prosimy! Prosimy, no pomóż!
W wolnym stanie się więzień. Nic wam nie jest?
Proszę, jaskinia niedługo się zawali. Trzęsienia ziemi.
Kopiemy dalej! Mamy mało czasu!
To będzie silny wstrząs. Szybko! Szybko! Jesteście już bezpieczni. O! Nic ci nie jest? Potrzebujesz pomocy? O, dobrze.
Dziękujemy. Myśleliśmy, że już nikt nas nie znajdzie.
Ktoś nam pomógł. Dziękuję, Duno. Jak on ma na imię? Ryok?
Właśnie tak, Ryok. Czy ty rozumiesz mowę jednorożców? Jak to możliwe? No?
Po prostu dużo ćwiczyłam z moim jednorogim przyjacielem. <laughs>